Siemanko. Dzisiaj tak troszkę tematycznie będzie. Eee, no, długo się zabieram, żeby nagrać taki odcinek. No ale lepiej późno niż później. Mianowicie chciałabym poruszyć taki temat mm, starania się. Nie chcę, żeby ten odcinek był jakiś taki e, coachingowy, bo, bo ja nie lubię takich tematów, ale no ale może jednak kogoś tam was zainspiruje czy coś. Powiem wam, że odkąd pamiętam, to zawsze miałam do słuchania od maleńkości u siebie, że ja nie mam nic do roboty, że zajmuję się jakimiś głupotami, że to robię jest bez sensu i bez przyszłości jakiejś, że dla siebie, no to wiadomo, to to, to wszystko jak dla kogoś to już jest jakiś problem, nie wiem, skąd w ogóle było takie myślenie, ale okej. I też odkąd pamiętam, zawsze słyszałam i w sumie do dziś słyszę od niektórych osób e, dość przykre takie określenie, mm, że jestem śmierdzącym leniem. I to już tak bardzo mnie denerwuje, delikatnie mówiąc. Ale kiedyś miałam taką sytuację, która bardzo mnie zdołowała, bo to, co ja na początku przytoczyłam, no to, tak jak mówię, do słuchania potem od zawsze jakoś tak trochę przywykłam, mimo że większość osób, jakie znam, no to myśli inaczej. Są po mojej jakby stronie i idą to, co robię, całe moje działanie, ale no niestety człowiek jest taki głupi, że bardziej przejmuje się tymi złymi rzeczami, zdaniami, niż tymi dobrymi opiniami. No ja niestety również tak mam. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, Że nie będę mówiła kto, jak, gdzie i po co, bo w przeciwieństwie do niektórych nauczycieli, to ja mam jakiś tam jeszcze swój rozum i godność człowieka. No ja nie jestem aż tak wredna jak niektórzy oni. Natomiast miałam kiedyś taką lekcję z przedmiotu, którego no gdzieś słabo rozumiem, bo może tak, bo nie, że do końca nie rozumiem, czy, czy nie umiem, po prostu no, no słabo, no. W tej dziedzinie to ja nigdy nie byłam jakimś tam orłem i raczej już nie będę. I kiedyś byłam taka trochę podłamana przy kolejnej wspólnej lekcji, że już po prostu nie dawałam rady i powiedziałam, że to nie sprawdzą, że ja naprawdę się staram. I usłyszałam, że ktoś oprócz mojego starania się, to chciałby widzieć efekty. I powiem wam, że to mnie tak po prostu zdołało, że później, już jak skończyłam w ogóle całą edukację, to ja przez dobre kilka lat nie mówiłem do nikogo, że się staram. Ja mówiłam na przykład, robię to w mojej mocy i tak dalej, robię co mogę, próbuję, ale nie mówiłam, że się staram. Bo ta osoba tak bardzo mnie od tego po prostu uprzedziła. Do tego stwierdzenia, którego, które było i jest nadal prawdziwe. No ale nie zrozumiałem, jak się okazuje. I wiecie, minęło parę lat. Jestem gdzie jestem. Jestem na takim etapie życia, że w jakimś sensie robię to, co kocham. Ale musiałam przejść dość długą drogę, nawet wtedy, kiedy już robiłam to, żeby zrozumieć, że naprawdę tak jest, bo ja jeszcze będąc w szkole robiłam przeróżne, naprawdę przeróżne rzeczy.
Uczestniczyłam, jak mówię, to brzmi w blogosferze. Jeszcze w ogóle była taka moda na to, na to wszystko. Social media nie jest grą właściwie. Dopiero później jakiś taki, taki boom na to wystąpił. I musiałam naprawdę bardzo długo, znaczy no może nie bardzo, ale na pewno długo zajmować się takim czynnym dziennikarstwem pisanym, tekstowym, żeby zrozumieć, że okej, no to jest fajne, zresztą ostatnio, tak jak wspomniałam, no to wróciłam do tego i ale na absolutnie na moich własnych jakby zasadach i dobrze jest mi z tym. Natomiast no parę lat musiało minąć, żebym zrozumiała, że fotografia, szczególnie koncertowa, no to, to jest moje życie. Ja nie potrafię jakoś się odnaleźć, ja absolutnie siebie nie widzę w pisaniu relacji z koncertów na przykład. Ja nie umiem. Ja umiem robić zdjęcia, które z pewnością nie wszystkie są idealne, ale są, one są. I one są moje. I teraz jest tak, że, że ja żyję od koncertu do koncertu i tak sobie myślę, robię te zdjęcia. Może tych koncertów nie jest jakoś tak setki w każdym roku, ale są. I tak zauważyłam, że im bardziej cisnę w tych tematach, jak na przykład tej fotografii, im bardziej cisnę, im więcej zdjęć robię. I przy tym wszystkim jestem coraz bardziej asertywna i konsekwentna. To zauważam, że no po pierwsze coraz więcej ludzi mnie kojarzy, no siłą rzeczy. Wiedziałam, że tak będzie. Ale coraz więcej też akredytacji mam, bo ucięli. I niekoniecznie są to akredytacje yy, zamienia jakichś tam redakcji, tylko są to um, akredytacje finanserskie.
Do absolutnie mojego portfolio. Ja już zrobiłam ponad osiem tysięcy zdjęć w ciągu sześciu lat, ponad sześciu lat. Niedługo będzie pięć tysięcy. Już tam mniej więcej jakichś relacji, czy tam fotogalerii było, jest, bo tego jest dużo. I tak sobie myślę, może się ja naprawdę sfotografowałam już takie gwiazdy, że, że ja sama nie wierzę. No w tym roku chociażby All Type taka chętna, czy Sophie East Beach, Sofia. Jeszcze ma ubicie cały. Więc to naprawdę jest jakieś takie, takie fajne, że to się udało. Już teraz zresztą mam wstępne plany już na sobie załatwiłam akredytację na przyszły rok, na niektóre tam koncerty, mam nadzieję, że będzie tego więcej. Później doszło radio i taka już naprawdę czynna i w stu procentach autorska audycja muzyczna. Teraz jeszcze ten podcast. Chciałabym coś tam napisać na tym moim Patronite. Ale czegoś jeszcze mi brakuje i ja jestem taka, że ja próbuję prawie że codziennie jakieś nowe zajęcia dla siebie szukać i robić. Bo ja nie umiem po prostu tak bezczynnie siedzieć. Bo kiedy ja bezczynnie siedzę, nawet jak odpoczywam, to później mam wyrzuty sumienia, że ten czas straciłam. A ostatnio usłyszałam taki no dość mądry cytat, który trochę mnie hiknął, jak to się mówi, że marnowanie czasu to jest grzech. I chodzi o to, w tym sensie, że no nie ukrywajmy, no My się starzejemy, tak, z dnia na dzień. I z dnia na dzień jest coraz mniej tego czasu. Zresztą nikt z nas nie wie, ile, jak długo będziemy żyć. Ja też nie wiem. Chciałabym jak najwięcej oczywiście w zdrowiu, przede wszystkim szczęściu. No ale nie wiem. I czasem tak sobie myślę, bo miałam, właściwie to teraz miałam taką sytuację, że pewna osoba sobie nagle o mnie przypomniała. Po wielu latach i nagle chciała wiedzieć, co tam u mnie i wszystko. Ja tak sobie myślę, kurde, przecież masz mojego fanpage'a, masz mojego Instagrama. Co jeszcze mam powiedzieć? To, że od kilku miesięcy, zresztą i tak już jestem sama i muszę jakoś codziennie funkcjonować. Co taka, czego taka osoba oczekuje ode mnie? Jakiej odpowiedzi? I za każdym razem, kiedy ja naprawdę coś robię i ja mam tę świadomość, że ja nie jestem leniem, że ja faktycznie coś robię. I kiedy już dodaję, załóżmy fotogalerię z jakiegoś zajebistego koncertu, jakiejś super mega ekstra odlotowej gwiazdy muzycznej, to często sobie przypominam właśnie takie słowa zwłaszcza ludzi. No i właśnie tego człowieka, który mnie nauczał w cudzysłowie. No i to. Czy to jest ten efekt, którego oczekiwał? Z tego mojego starania się? Na pewno nie. Ale czy kiedykolwiek pomyślał o tym, że może jednak coś mi się w tym życiu uda? Bo ja uważam, że to, czym się teraz zajmuję, No to właśnie to mi się udało. Chwilami sobie myślę, że to nie wiem, że to chyba jakiś cud boski czy coś, no bo ja jestem osobą niepełnosprawną ruchowo, poruszam się na wózku inwalidzkim i to nie jest takie oczywiste, to jest mega nietypowe. Jest bardzo mało osób na wózkach, którzy robią zdjęcia. Już nie chodzi mi wyłącznie o koncerty, ale tak ogólnie. Jest naprawdę bardzo mało fotografów, którzy poruszają się na wózkach. Nie mam na myśli Polski wyłącznie, mam na myśli no cały świat. Jest naprawdę mało. A moim zdaniem to jest właśnie coś. Coś fantastycznego. I dopiero jakoś tak niedawno zluzowałam jakby majty i wróciłam do tego, wróciłam do mówienia, że się staram, bo ja wiem, że ja nie kłamię i ja wiem, że ja naprawdę się staram. A to, jakie są efekty, jakie będą efekty i czy w ogóle będą jakiekolwiek efekty, to ja nie wiem. Nie wiem, bo ja nie jestem jakąś tam, nie wiem, jasnowidzką czy tam wróżką z magiczną kulą. Nie wiem. Ale wiem, że się staram. I nauczyłam się pytać. Dowiadywać się, nauczyłam się, jeśli wiem, że na pewno muszę to zrobić, nauczyłam się prosić o pomoc. I powiem wam, że to naprawdę działa. Również od momentu, kiedy mam swoje konto fundacji, no to też, no, wszystko mówiąc, taką selekcję ludzi sobie zrobiłam, bo zauważyłam, no i dowiedziałam się przy okazji, kto tak naprawdę mnie szanuje i kto jest gotów jakkolwiek mi pomóc. Tym bardziej, że ja Że ja zawsze staram się pomóc. Jak ktoś mnie o coś poprosi, to ja to robię. I boli mnie to, kiedy ja o coś poproszę, to już jest takiego kogoś jakiś problem. Myślę, że tak nie powinno być, no ale niestety tak jest. Chciałabym, żeby myśl tego odcinka była taka, żeby nie oceniać nikogo, kto ewidentnie coś robi, czymś się zajmuje, czymś na przykład to jara i tym, że się stara na miarę własnych możliwości, na swój sposób, tak jak potrafi. Bo nigdy nie wiadomo, w jakiej sytuacji będzie ktoś z nas. Bo może też zdarzy się taka sytuacja, w której ktoś będzie musiał coś robić, będzie musiał się postarać jakby. I może tych efektów w ogóle nie być. Ale przynajmniej ma, będzie miał świadomość, że robił co mógł. Chciałabym po prostu, żeby to jest takie nierealne życzenie, wiem o tym, ale nauczył się nie oceniać i może bardziej skupmy się na własnym życiu niż na czyimś. Ja mam teraz problem, że będę się starała nagrać jeszcze jeden podcast, jeden odcinek tego podcastu. I będę starała się zająć kolejnymi rzeczami, które wiem, że muszę ogarnąć, ja je ogarnę. Ale jakim efektem nie mam zielonego pojęcia. Mam nadzieję, że na tyle satysfakcjonującym, że ja sama po prostu będę z siebie chociaż w miarę zadowolona. Bo oceny na świadectwie szkolnym I w ogóle absolutnie nie opisują i nie świadczą o żadnym człowieku. Absolutnie. I właściwie to ja taki podcast powinnam było zrobić uh, Dzień Nauczyciela czy coś. <laughs> Ale Dzień Nauczyciela tegoroczny to ja dałam post właśnie o tym uznawaniu swojego potomku dla mnie. I to była kolejna taka, jest kolejna taka historia, ale nie chcę za bardzo o tym mówić. Natomiast chyba sam fakt, że to była taka, a nie inna data już powinna dać do myślenia. No. A ja idę robić dalej swoje. A wam polecam, możesz to zrobić, jeżeli chcecie oczywiście. Ale również polecam nie oceniać.